Bądź ogarnięty, ogarnij się. Hej, tutaj ogarnij się. Nie sądziłem, że znowu będę musiał was ogarnąć tak szybko, ale strasznie wam kurwa odwala. Ostatnio ludzie jeżdżą na jakieś Woodstocki, jakieś offy, jakieś koncerty. Ci wszyscy ludzie mają chyba udar mózgu. Udar mózgu? To znaczy niekoniecznie tam, chociaż jeżeli ktoś jakimś cudem jeszcze nie ma udaru mózgu, a to pewnie spoko, to dostanie udar mózgu tam na słoneczku. Wszyscy już mają udar mózgu, zanim tam pojadą, bo musiało im coś psychicznie poprzestawiać się w głowie, bo to nie jest normalne jeździć w takie miejsca. Jakiś koleś mnie łopatą przerzuca kamienie pod domem. Jest hałas, błoto, nie należy przystawać na coś takiego.
Tłum ludzi.
Ktoś mi mówi, poznaje mnóstwo fantastycznych ludzi o ciekawych zainteresowaniach.
Jakie można mieć wspólne zainteresowania?
Stanie kurwa w kolejce dwie godziny pod prysznic na polu? Tak w ogóle gratulacje, wszyscy macie grzybice. Są wszyscy ci sami ludzie, którzy chodzą po ulicach albo na drugim kierunku są na tej samej uczelni, na której ty jesteś. Po prostu przyjechali ci ludzie z ulicy z całej Polski i teraz nagle, o mój Boże, ile mam przyjaciół. Nie masz, przyjechaliście na konkretny zespół czy coś i wtedy faktycznie mo- ma- możecie mieć taką wspaniałą przyjaźń, porozmawiać o zespole. A ja lubię tę płytę, ja lubię tę płytę, koniec kurwa, rozejdźmy się w swoich kierunkach.
I nie, dobra zabawa i dobra muzyka to nie są zainteresowania. To są hasła reklamowe, żeby sprzedać wam więcej coli i narkotyków.
Koncert to nawet nie jest dobre miejsce do słuchania muzyki, come on! W plenerze słychać tylko łomot i wydzierających się ludzi, jakieś w ogóle poza muzyką, ole, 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 tak, dobrze śpiewam, dobrze śpiewam, przyszedłem na koncert, też przyszedłem na koncert, ole, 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 fajna metallica, stary. Lekcja na dziś.
Zaparz sobie herbaty w domu, puść sobie swój ulubiony album.
Przysiądź sobie, albo piwko wypij, zaproś kolegów, kup sobie nową płytę, jak lubisz gównianą jakość, to kup sobie koncertową płytę, włóż sobie do czytnika czy coś, posłuchajcie, popijcie sobie piwa w świętym kurwa spokoju, bez grzybicy stóp. Akurat teraz kurwa wziął łopatę, przerzuca mi kurwa kamienie pod domem. I nie, jak pójdziesz na koncert Nickelbacku, to Nicolas Cage z Nickelbacku nie wciągnie cię kurwa na scenę i nie będziecie razem tańcować. Przestań płacić za próbę realizacji marzeń, których na pewno i tak nie zrealizujesz. Na chuj ci Nicolas Cage. Przestań płacić grube pieniądze za nadzieję, że ktoś z twojego ulubionego zespołu da ci całuska.
Lekcja na dziś, lekcja na dziś. Przestańcie wydawać pieniądze na koncerty muzyczne, kurwa, i festiwale. Dlatego, że wydajecie pieniądze na gówno. Przestańcie wydawać pieniądze na gówno. Wydajecie je na piwsko, na dragi. A potem płacz, kurwa, i lament, bo wydałem wszystko na piwo i narkotyki i nie mam na płytę swojego ulubionego zespołu, więc ściągam, kurwa, z internetu. Jak ci zajebie, to... Ah. Ogarnij się. Nie? Bo wpadnę ci do chałupy i połamię ci wszystkie twoje... A nie, ty nic nie masz, bo wszystko masz spiracone. Nawet nie mogę ci płyt połamać. Może nogi? A? Chodź, połamię ci nogi.